Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Nowinki. Minecraft Nowinki dawno się na moim kanale nie pojawiały, aczkolwiek postanowiłem kilka informacji zebrać do kupy i nagrać dla was kolejny odcinek, w którym wyjaśnię kilka spraw i kilka spraw wam omówię. Więc zapraszam do oglądania. Zacznijmy najpierw od głośnej ostatnimi czasy sprawy, czyli wykupieniu Mojangu przez Microsoft. I tu jest pierwsze kłamstwo, gdyż cały Mojang nie został wykupiony, tylko sama gra Minecraft. I dzięki temu gra Minecraft będzie częściej aktualizowana na platformę Windows Phone, ale również PC-towcy i konsolowcy nie zostaną zapomnieni, ale no niestety rzadziej będą się pojawiały aktualizacje. Jak zaraz się przekonacie, więcej jest wiadomo, co pojawi się na nowej wersji Minecrafta na Windows Phone'a niż na PC-tach, gdyż na PC póki co jest wiadoma jedna informacja. Ale zanim zaczniemy, to opowiem wam mniej więcej, co się zmieni w Minecraft po wykupieniu go przez Microsoft. Wielu ludzi zaczęło twierdzić, że aktualizacje będą płatne, będą dodawane jakieś płatne DLC, czy również Minecraft zostanie skasowany. Ludzie różne teorie zaczęli wymyślać, ale powiem wam wszystko, jak to będzie wyglądało. Microsoft prawdopodobnie chce ulepszyć, zoptymalizować i może w końcu Minecrafta postawić na nowym silniku. Być może już niedługo pożegnamy się z Javą, ale czas pokaże. Niczego wam nie będę mówił więcej, gdyż to wszystko okaże się w niedługim czasie. Do końca roku powinniśmy dowiedzieć się dużo więcej rzeczy na ten temat. Póki co zamilczę w tej sprawie. Teraz zajmijmy się nowościami na Minecraft Pocket Edition. Na Windows Phone'ach w Minecrafcie bagna będą bardziej bagienne, na Mesie będą pojawiały się opuszczone kopalnie, a w sprawie PC-owego Minecrafta, czyli Minecrafta 1.9, to Mogminer dał nam informację, że w 1.9 gra będzie używać shaderów. Programy do obsługi renderowania pisane w języku podobnym do C. To powinno znacznie zoptymalizować grę. Jak sami widzicie, przez ten czas, kiedy nie dawałem wam nowinek, tyle się w świecie Minecrafta zmieniło. Czy to dobrze, czy to źle? Możecie pisać w komentarzach, co sądzicie o wykupieniu Minecrafta przez Microsoft. Możecie również pisać, co byście chcieli zobaczyć w 1.9. Moje sugestie mogę wam podać w następnym odcinku Minecraft Nowinki. Jeżeli to chcecie, piszcie w komentarzach. Mogę chętnie dla was taki odcinek nagrać. Więc dzięki wam wielkie za obejrzenie, do zobaczenia w następnym odcinku. Za starania zostawcie łapkę w górę, aby zmotywować mnie do częstszego wypuszczenia serii Minecraft Nowinki. Dzięki wielkie za obejrzenie, do zobaczenia, na razie i cześć!